Cześć. Chodźcie, zajrzymy do hortensji, które były sadzone z patyka. Zobaczmy, jak to wygląda. Dla przypomnienia, było 5 sadzonek. I co my tutaj mamy ciekawego? Mamy 3. Raz, dwa, może nie widać, ale 2 i 3. Gdzie się podziały dwie pozostałe? Jedna była bardzo malutka, niestety spaliło ją słońce, była gdzieś tu, a tutaj jest druga. Też słońce dało jej się we znaki, ale może coś z niej będzie, zobaczymy. Także to jest to. Natomiast pozostałe wyglądają tak, jak widzicie. Tej udało się najbardziej rozrosnąć, także bardzo ładny krzak wyrósł. Ta myślę, że też na wiosnę, póki nie będzie upałów, da radę się rozrosnąć i ta też całkiem dobrze wygląda. Także jak najbardziej możliwe jest uzyskanie krzaczka hortensji po prostu z patyka i później on może normalnie funkcjonować. Gdyby jeszcze warunki atmosferyczne były bardziej łaskawe, no to w ogóle byłoby super. Dzięki, do następnego, cześć.